Jak wspominacie ostatnią niedzielę i to, co się działo, szczególnie taniec Krzysztofa Ibisza z ogonkami, jak to wspominacie?
Historyczne wydarzenie. Panie Krzysztofie, brawo, brawo.
Tak, zdecydowanie. Brawo w ogóle za odwagę, bo to, że Krzysztof jest w telewizji od lat, to jest jedna sprawa. To, że teraz wyszedł ze strefy komfortu i zatańczył, to jest inna sprawa, za co naprawdę brawo i uważam, że świetnie im poszło.
Absolutnie. No.
Właśnie tak zrobiliśmy trochę te występy inaczej. My bardziej, jak to pani Iwona powiedziała, że bardziej zatańczyliśmy, czyli to było gdzieś tam więcej poprawności u naszych też gwiazd.
Mhm.
A tam był fan, zabawa i humor, co jest równie ważne. Więc naprawdę uważam, że dwie ekipy sobie poradziły świetnie.
Absolutnie tak. Ja spełniłem swoje... To jest strasznie nudne, ale w tym programie rzeczywiście co tydzień spełniają się jakieś moje mniejsze, większe, ale marzenia. I jak tylko zobaczyłem ten numer, że można zatańczyć do tej piosenki, taki taniec, ja chciałem to zrobić. To było moje wielkie marzenie, żeby móc to zatańczyć. I rzeczywiście dołożyliśmy należytej staranności, żeby czerpać z tego na scenie satysfakcję, nie myśleć, nie zastanawiać się nad krokami, tylko już czerpać radość z tego, jaki ten taniec jest po prostu super.
Mhm.
I to rzeczywiście rzeźbiliśmy niesamowicie. To był jedyny taki moment w tym programie dla nas ekstremalny, gdzie wyszliśmy z parkietu o 2 w nocy i wróciliśmy na 7 rano z powrotem, żeby po prostu ćwiczyć, bo mieliśmy bardzo mało czasu w tamtym tygodniu.
Zdecydowanie.
Więc jest to dla nas ogromny powód do dumy, że mieliśmy w sobie tyle samozaparcia, tyle ambicji, żeby zrobić to najlepiej, jak umiemy.
Ale ja myślę, że też takie przeciwności w życiu powodują, że mamy więcej, jeszcze bardziej mobilizujemy się do pracy. Czyli jak w tamtym tygodniu nie mieliśmy aż tyle treningów i bardziej czasu na treningu, bo treningów okazało się równowartość, to musieliśmy sobie radzić i poradziliśmy sobie z tym, gdzieś tam znajdować czas, więc nie było wymówek.
Mhm. Tak.
I nawet w innym mieście trenowaliśmy.
Tak.
I to było jakby też wyjście ze swojej strefy takiego komfortu, chociaż w sumie co tydzień wychodzimy, no <laughs> dokładnie.
Cały czas wychodzimy, tak.
Jakby.
No, rzadko bywamy w tej strefie.
Tak, tak.
W takim razie jak się szykujecie na to, co się wydarzy za 2 dni? Dzisiaj mamy piątek, mogę to zdradzić naszym widzom. Co planujecie i co jest najtrudniejsze w tym, co właśnie wykonacie w niedzielę?
Ale zaczęło się jak zawsze.
Najtrudniejsze jest to, że ciągle przychodzi ktoś, prawda, i nam w tej pracy po prostu przeszkadza, prawda, z mikrofonem, prawda, rozmowy.
Oj, dzisiaj.
Pracujemy, pracujemy, pracujemy. Niezmiennie. Czy jest jakaś inna recepta?
Ale zaczęło się jak zawsze, czyli od rzeczy, którą ja sobie w głowie wymyśliłam, tak, której powiedzieliśmy sobie, tego się nie da zrobić.
Schemat, tak, standard. Tego się nie da zrobić. Przychodzi środa, to się robi.
No i to się robi, <laughs> po prostu to się robi.
W czwartek to już mniej więcej piątek jest. No i w sobotę, niedzielę byleby tego nie zepsuć.
I no zobaczymy, właśnie, zobaczymy, bo są pewne rzeczy, które są dosyć niebezpieczne.
Mamy figurę, mała przestrzeń do błędu.
Faktycznie jest mała taka granica pomiędzy... Tak, zdecydowanie.
Mamy figurę, która nazywa się ręka, noga, mózg na ścianie.
Przechodzi w ręka, ręka, a potem jeszcze we frekarle, jeśli ktoś wie.
Madzia pikuje twarzą w podłogę i wymaga to wielkiego zaufania, za co, Madziu,
A to różne.
Bardzo, bardzo dziękuję.
No tak.
Bardzo, Madzia, tyle zaufania.
Tak, więc będzie jak zawsze niebezpiecznie, ale będzie super. No te dwa tańce bardzo... To jest trudność, dlatego że nie mamy totalnego 100% skupienia przy zmęczeniu oczywiście, które już gdzieś tam jest.
No, tak skumulowane jest wysiłkiem, prawda, kontuzje, zmęczenie, to wszystko działa na naszą niekorzyść i kolejny taniec, więc to jest jakby jeszcze 100% więcej.
Nie... Dokładnie. Mhm. Nie mamy skupienia na jednej rzeczy, tylko faktycznie na tych dwóch, zupełnie różnych, więc to też jest wyzwanie, że mamy zupełnie inne charakterowo tańce, co jest z jednej strony bardzo fajne, bo będzie to ciekawe, ale z drugiej strony trzeba się bardzo szybko przełączać, jeśli chcemy ćwiczyć te dwie rzeczy.
Tak. Mhm.
Mówi się, że największy progres zrobiła Ada, a waszym zdaniem, która z tych par, które jeszcze są?
Że każda gwiazda, każda para zrobiła swój własny postęp. Bo ja widzę od Michała po inne pary, ale Ada faktycznie wyszła z takiej strefy komfortu swojej, że w pierwszym odcinku była bardzo zestresowana, a potem gdzieś tam to otwarcie było bardzo widać. Więc faktycznie myślę, że u niej to tak wybrzmiało, ale każda para, uważam, zrobiła swój ogromny postęp.
Adzie powiedziałem, że była nie do poznania, bo Adę znamy, prawda, jako rozwibrowaną, taką żywą, prawda, dziewczynę i nagle, kiedy w tej Pocahontas, ona jest w ogóle inne rysy nabrała, jakoś tak w ogóle te okulary jak zdjęła, tą wyprostowali jej włosy, ona już wygląda, nagle przestała żartować, jakaś taka powaga na twarzy i to się zrobiło coś z tego naprawdę, jak nagle twoja twarz brzmi znajomo, nagle znamy człowieka, nagle nie znamy, nie widzimy, nowa postać.
Mhm. Pięknie było.
I to była nieznajomo.
Twoja twarz brzmi nieznajomo.
No, wspaniała metamorfoza i widać to też na parkiecie.
W tym przypadku. Tak.
Gdybyście mieli typować teraz, która z par jest najbliżej wygranej waszym zdaniem?
Pytanie, jakiej wybranej?
Wygranej w Tańcu z Gwiazdami, czyli Kryształową Kulę.
Ale totalnie o kryształową kulę?
Jestem wielkim... O każdym możemy powiedzieć tyle dobrego.
Tak.
Filip jest cudowny. Marysia to, co robi na scenie, jest niewiarygodne. To w ogóle to są sprawy po występie Marysi ja chciałem iść do domu.
Ciężko. Naprawdę ciężko.
W sensie już miałem taką nadzieję, że rozdajmy nagrody odcinka po prostu i pożegnajmy się, to już nie ma co zbierać.
Nie, przepięknie zatańczyli tego walca.
Tomek w ogóle jak zrobił Herkulesa, to tak w ogóle w jego, to był on, to było jego emploi, on w tym tak bardzo pasował, tak leżał, fantastycznie z Darią to zrobili.
Tak.
O każdym, o Adzie już rozmawialiśmy, o każdym można powiedzieć naprawdę, Blanka, no, poziom
Blanka. Bardzo niebezpieczne rzeczy robiła. Partnerowania. No nie, no taka prawda.
tego programu jest naprawdę, człowiek myśli, że już wymyślił, już doszedł do ściany, już zrobił co może i nagle widzi, koledzy robią to samo, nie?
Ja myślę, że jurorzy też mają nie lada zagwozdkę, ponieważ też jakby pewnie spytać, to jest to bardzo ciężkie, bo oni wszyscy tańczą Oni wszyscy, wy wszyscy tańczycie bardzo dobrze technicznie, jak na swój poziom oczywiście, bo my tu jesteśmy ile tygodni, to jest bardzo mało, żeby nauczyć się jakichś tam rzeczy, więc to jest w ogóle niesamowity poziom tej edycji. Ja uważam, że oglądając, to jest jeden z wyższych poziomów w ogóle edycji.
Już teraz na tym etapie, ale też we wcześniejszych odcinkach, to, kto został albo kto odpadł, decydowali fani. Czy wy macie jakieś sposoby aktywizowania swoich fanów, żeby właśnie więcej głosowali na was, żebyście nie odpadli w tą niedzielę?
Czy aktywizujemy swoich fanów? Kręcimy rolki. Czy nam to aktywizuje fanów? Kiedyś usłyszałem takie powiedzenie, ono może jest naiwne, dobry taniec broni się sam, chcemy dać widzom najlepsze widowisko, a w jaki sposób aktywizować? Czy chodzi o proszenie widzów o wysyłanie SMS-ów? Czy chodzi o to?
To znaczy tak, my na pewno działamy na Instagramie, żeby pokazać, jak wyglądają nasze treningi, jak jesteśmy, więc myślę, że najlepszą formą przekonania widza jest to, żeby pokazać po prostu rzeczywistość, jak jest.
Madziu, jak to rozumiesz? Mhm. Aha.
Kręcimy faktycznie jakieś zabawne rolki, które wychodzą przypadkiem często. Ostatnio na przykład ze stopami na Instagramie wyszła totalnie przypadkowo, bo faktycznie zaczęliśmy sobie jakieś tam żartobliwe rzeczy robić już na zmęczeniu.
Magda w boksu mnie. Okazuje się, że fantastycznie można to wykorzystać w rolce.
Tak. Tak. I no nie, no to było aktorskie zagranie.
Boksiara. Tak, Madzia. Jesteś, nie, jesteś bokserem, Madzia. Nie wstydź się. Śmiało, śmiało.
Dobrze, wracając, robimy co możemy, ale też z drugiej strony pracujemy nad tańcem, bo to gdzieś tam też widzowie chcą zobaczyć. Piękny taniec, piękne show i dodatkowo nas poznać, bo to nie jest tylko program o tańcu, to byłoby się, wydaje mi się, że turniej tańca jest o tańcu, a to jest program, w którym liczy się też osobowość, którą uważam, że Michał ma i fajnie też się zaprezentował.
Hmm? A co jak nie mam, Madzia? A jak nie mam, to co? To się okaże.
To się...
Że
To w takim razie zapytam was, powiedzcie top 3 rzeczy, które zrobicie przed tą niedzielą, żeby nie odpaść, żeby namówić ludzi, swoich fanów, albo może jeszcze nie fanów, żeby właśnie zagłosowali na was, żebyście nie odpadli. 3 rzeczy.
trzy rzeczy, które można...
Taki challenge będzie.
Szelem. Trzy rzeczy, które można poprosić fanów, żeby na nas głosowali.
Co zrobimy? Nie, żeby po prostu trzy rzeczy, żebyśmy zrobili. Michał, proszę wymyśl.
Trzy rzeczy. Trzeba na pewno stawiać stopy paralel. To jest, każdy widz tego oczekuje. Ja myślę, że po to ludzie oglądają taniec
Ale takie poza parkietem. Poza parkietem.
pozaparkietowe.
Tak.
Pozaparkietowe. No ja już planuję chodzić po domach, w sensie, że rozpocząć taki tour, pukać, pukać, razem będziemy pukać i mówi się, że prawda, na cztery uściśnięte ręce to z trzy głosy na tak, więc to jest pierwsza rzecz.
Jakie hobby? Tak. Będziemy, no. Słuchajcie, no będziemy, ale nie naprawdę przejdziemy po domach. Słuchaj, ja mam dużo sąsiadów.
Przejdziemy po domach.
Tak, tak, trzeba.
Reklama w gazetach, w wszelkich mediach. Ja już wykupiłem jeden billboard w centrum Warszawy, planuję tam wywiesić naszą parę.
Okej. Ale no jeszcze trzecie, tak.
To jest druga rzecz.
Billboard, ale sąsiedzi, to musimy pamiętać o tym, bo już tak.
Trzecie, to jest w ramach chodzenia
I koledzy z pracy może.
koledzy z pracy, to już tak w ramach właśnie tego chodzenia po budynkach.
Koledzy z pracy. Tak, tak, to...
Reklama w radio też planujemy, prawda?
Do Oli Filipek trzeba się odezwać, tak.
Krótki, do Oli Filipek, krótki podcast na temat dlaczego należy głosować na parę z numerem 10.
Tak, ale to już cztery. Cztery, tak, tak.
To już mamy to.
No i pewną tak.
Mamy to.
I tak. I to jest jakiś początek.
A mi się to chodzenie po domach najbardziej podoba. Bo to jest jednak...
Fajerwerki. Będziemy też strzelać fajerwerkami. Fajnie, żeby one docelowo ułożymy się w napis 10.
Nie, ja myślę, że musimy puścić samoloty, żeby ten dym i para numer 10 głosujcie.
Samoloty rozpuszczały 10. Ale potrzebujemy na to funduszy, także kochani widzowie, jeżeli bylibyście uprzejmi, wysyłajcie blikiem, prawda, jakąkolwiek dowolną formą płatności.
A masz jakieś... Tak, zbiórka, tak. Podamy.
Zależy nam po prostu na waszych pieniądzach.
Tak, dokładnie.
Jeśli mogę wam podpowiedzieć, mamy okres wyborczy, więc można wieszać banery reklamowe wszędzie, nikt ich nie zdejmie, więc moglibyście to wykorzystać.
Fajnie.
Mamy to, Madzia, mamy to.
Ale my to robimy, wiesz o tym?
My to robimy, my to robimy.
My to naprawdę zrobimy.
Ja to zrobię. My to zrobimy, Madzia.
Dziękujemy ci bardzo za pomoc.
Dziękujemy, to jest
A gdzie jednak powiesimy?
gdziekolwiek. Słyszę, że można wszędzie.
Wszędzie, co? O, wow.
I nikt ich nie może zdjąć.
I nikt ich nie może zdjąć. Madzia, wiesz, że my to zrobimy.
Robimy to. Ale ja wiem, że my to zrobimy dzisiaj.
To jest tak niedorzeczne, że my to zrobimy, Madzia.
Idziemy, my to zrobimy. Ja wiem. No jakby możemy już kończyć, bo my idziemy do drukarni.
To jest...
<laughs> Bo tak jakby...
Dzięki. Dzięki.